W angielskim istnieją dwa zwroty, które oznaczają nasze polskie wieczorem. W tej oraz w kolejnej lekcji nauczycie się ich użycia. Tonight znaczy dziś wieczorem. Mówimy o dzisiejszym wieczorze. Powtórzcie na głos. Tonight. Zwróćcie uwagę na wymowę. Nie mówię tonight. Nie ma tam dźwięku u, tylko e. Tonight. Tonight. Free znaczy wolny. Powtórzcie na głos. Free. A teraz powiedzcie, jestem wolny wieczorem. I'm free tonight. I'm free tonight. A jak zapytalibyście, jesteś wolny wieczorem? Are you free tonight? Are you free tonight? Busy znaczy zajęty. Busy. Powiedzcie, jesteś wolny wieczorem? Nie, jestem zajęty, ale jestem wolny jutro. Are you free tonight? No, I'm busy, but I'm free tomorrow. Are you free tonight? No, I'm busy, but I'm free tomorrow. A teraz powiedzcie, jesteś zajęty wieczorem? Nie, jestem wolny. Are you busy tonight? No, I'm free. Are you busy tonight? No, I'm free. Pamiętacie, jak zapytać, chcesz?
Do you want? Do you want to have dinner znaczy pójść na kolację. Jeść kolację. To have dinner. Jeżeli nie wiecie, skąd wzięło się to have, koniecznie obejrzyjcie lekcję to have nie zawsze znaczy mieć. No dobrze, jak powiedzielibyście, chcesz pójść na kolację wieczorem? Jestem zajęty wieczorem. Może jutro. Do you want to have dinner tonight? I'm busy tonight. Maybe tomorrow. Do you want to have dinner tonight? I'm busy tonight. Maybe tomorrow. Sounds good. Znaczy brzmi dobrze. Sounds good. Powiedzcie, jesteś wolny wieczorem? Chcesz pójść na kolację? Brzmi dobrze. Are you free tonight? Do you want to have dinner? Sounds good. Are you free tonight? Do you want to have dinner? Sounds good. Pamiętacie, jak zapytać, masz plany? Do you have plans? Do you have plans? For tonight znaczy na dzisiejszy wieczór. For tonight. Zapytajcie, masz plany na wieczór? Do you have plans for tonight? Do you have plans for tonight? A teraz powiedzcie, masz plany na wieczór? Nie, jestem wolny.
Do you have plans for tonight? No, I'm free. Do you have plans for tonight? No, I'm free. Dla przypomnienia, to have dinner, pójść na kolację, jeść kolację. Powiedzcie, masz plany na wieczór? Tak, idę na kolację z przyjacielem. Do you have plans for tonight? Yes, I'm having dinner with a friend. Do you have plans for tonight? Yes, I'm having dinner with a friend. Podobają Ci się nasze lekcje? Zostaw suba. Chcesz zacząć mówić po angielsku, ale nie masz ochoty wkuwać nudnych regułek z gramatyki? W opisie pod tym filmikiem znajdziesz link do naszego wyzwania Angielski w trzydzieści dni, w którym to krok po kroku nauczymy Cię podstaw języka angielskiego. Cała nauka w kursie, podobnie jak w naszych lekcjach na YouTube, opiera się na mówieniu. Nie korzystamy z żadnych książek, podręczników czy ćwiczeń z gramatyki. Od pierwszej lekcji stawiamy wyłącznie na praktykę i samodzielne budowanie zdań krok po kroku.